Idzie. Ale najmniejsza z tych wszystkich. To jest trzydziecha. Siedzi. I kolejna trzydziecha. Siemano, dzisiaj jesteśmy na rybkach, siedzimy na wzdręgach i na okonkach, także oglądajcie, bo film na pewno będzie ciekawy. Zobaczycie dużo fajnych rybek i co? Oglądajcie. A, szczupak był, ale malutki. To wzdręga tam chodzi. No, taki fajny już. No, nie mogę przybrać tego, że wzdręga z trzydzieści pięć centymetrów mi wzięła i mi się rozwiązał węzeł na przynęcie. Nieduże stado ładnych wzdręg. Spadła! Trzydziestka! Będą płynąć tu. Tylko nie wiem, czy nie wypłyną bardziej w lewo. Tak, wypłyną bardziej w lewo. Chociaż one tam są i to wszystkie te takie całe stado takich trzydziestek, trzydziestek piątek, a nawet czterdziestka jedna tam pływa. Taka odprowadzę je mamucha mamuch. To już babcia jest. To już nie jest mama. To już jest babuszka. Ole, one tam są. Ogromne. Spróbujemy do nich podpłynąć. Kurde, ale w tych trzcinach będziemy je straszyć. Ale one już nie będą chciały wypłynąć do mnie. Po koleżeńsku. No już będą miały mnie w dupie. O, teraz popłynę w drugą stronę. Ja już nie wiem, ja już się zastanawiam, co tutaj zrobić, żeby je złowić, ale są ogromne. Są po trzydzieści centymetrów. Idzie. Ale najmniejsza z tych wszystkich. To jest trzydziecha.
A ona jest najmniejsza z wszystkich. A to jest trzydziestka. Ona jest najmniejsza z tych wszystkich. Tam są dwa razy większe. Patrzcie to. Czekajcie. Patrzcie, jaka wzdręga. To jest trzydziecha. I to jest jedna stąd. Ja bym się skusił, żeby rzucić tam, gdzie one siedzą. Mam nadzieję, że dobrze poleci. Siedzi. Kolejna trzydziestka. To było tak ryzykowne, co ja zrobiłem, że masakra. Ale siedzi kolejna trzydziestka. Co ja tutaj dzisiaj wyczyniam? Patrzcie to. Ja wam pokażę. Angry Spin i kolejna trzydziecha. Taki Angry Spinek w kolorze Motor Oil. Chcę wam pokazać przy rybie, ale się zaplątał tutaj. Taki Angry Spin. Ho, ho. Rozbijamy dzisiaj złoty bank, słuchajcie. Rozbijamy dzisiaj złoty bank. Dosłownie. Ja pierniczę. Co tu się dzieje dzisiaj? Dobra, mamy drugą, ale wiecie co spowodowaliśmy tym, że wyciągnęliśmy dwie wzdręgi z tego miejsca? To, że te wzdręgi nie czują się tu bezpiecznie i już ich tutaj nie widzę. Ewentualnie mogły się schować w bardzo gęste trzciny przy brzegu i zaraz wypłyną, ale wydaje mi się, że one uciekły i że zmienią miejsce, chociaż nie mam pojęcia jak będzie. Ale mamy dwie trzydziestki w podbieraku, więc i tak i tak jest mega, mega dobrze. Patrzcie te złota. Ho, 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 ho. Dangerous. Dangerous. I moje łowienie dzisiaj wygląda w ten sposób, że siedzę w trzcinach, nie rzucam, tylko patrzę, gdzie jest ryba. Jak widzę rybę, to albo tak jak teraz zaryzykuję i rzucę pomiędzy bardzo gęste trzciny, ryzykując tym zerwanie przynęty i wystraszenie ryb, albo czekam, aż ryba wypłynie do mnie. Ale teraz ryba na pewno już nie wypłynie do mnie, bo już wie, co tutaj się kroi wokół e, ich miejsca. Widzę taką ładną trzydziestkę, ale ja wiem, że ja jej nie złowię. W sensie, złowić ją złowię, ale nie rzucę tam, gdzie ona siedzi, bo ona jest tam za tymi trzcinami, a ja nie jestem w stanie przy tym wietrze wsunąć się pomiędzy te wszystkie trzciny, które tutaj są. To jest niemożliwe i nie jestem w stanie tego zrobić, ale możemy spróbować. Troszeczkę bym sobie podpłynął tutaj. Delikatnie. One już mnie słyszą, one już, już się zaczęły ewakuować powoli. Już się przesuwają stamtąd, z tamtego miejsca. Ale to dobrze, bo ja mogę sobie wrzucić tu i prawie mieć zaczep, ale już powoli reagowała. Ja rzucam tu Ma w dupie mnie ta ryba, ale kurde, już zawracała za tą przynętą. Właśnie to jest to, o czym mówię, że one są strasznie płochliwe. Że spłoszyć taką dużą wzdręgę to jest po prostu wystarczy, że ruszycie nogą na pontonie czy na czymkolwiek i ona już wie, że wy tu jesteście. I ona już wie, że ona musi się stąd ewakuować. To są tak inteligentne ryby, że wy sobie nie wyobrażacie. O, ale tam wypłynęło. Leszcza mamy. Leszcz? No spoko. Cześć, leszczu. Czemu wziąłeś? To nie ty miałeś wziąć, to miał wziąć wzdręga. A wziął leszcz. <laughs> Najważniejsze w łowieniu takich ryb jest to, żeby je zwracać do wody, bo taka wzdręga jest bardzo stara, jest ich bardzo niewiele. No chociaż jest ich trochę, ale wiecie, o co mi chodzi. Lepiej takie pomniki natury wypuszczać niż brać ze sobą. No i druga. I ostatni. A więc siema. E, dzisiaj połowiliśmy trochę ryb. Uważam, że naprawdę fajnie połowiliśmy. E, dziękuję wam za oglądanie i chciałem wam podziękować za to, że oglądacie mnie, że mnie wspieracie, bo dzięki wam udało mi się kupić nowe wyposażenie, czyli GoPro, którym nagrywamy od dzisiaj odcinki i myślę, że to jest dobry ruch w stronę rozwoju, dlatego że w tym GoPro mamy taką opcję, że ono nagrywa wstecz i nie muszę cały czas nagrywać non-stop telefonem, przy tym niszcząc sobie baterię i tak dalej, tylko mogę w lepszej jakości nagrywać po prostu momenty, w których biorą ryby i w których ryby ciągnę, nie muszę nagrywać cały czas, także uważam, że to jest fajny zakup. Dziękuję ślicznie wszystkim, którzy mnie wspierają. Jeżeli byście chcieli na przykład kupić główki wolframowe do łowienia białorybu, takie jakimi dzisiaj łowiliśmy białoryb, to na moim Allegro macie e, te główeczki do kupienia, macie link w bio e, na moim TikToku, albo tutaj w opisie pod tym filmem też będzie link. No i co? Taki zakupik. Myślę, że każdy z was się szczaił, że wleciało GoPro podczas tego filmu. I co? Dajcie znać, czy podobał wam się odcinek, czy było wszystko ok i pozdrawiam was serdecznie. Hej!